W dzisiejszym filmie ponownie zgramy w symulator, w którym naszym zadaniem jest zostanie najmądrzejszym człowiekiem na świecie. Poprzedni film wam się spodobał, pisaliście, że chcecie więcej, a więc no dzisiaj jest dobra okazja, żeby zagrać w tą gierkę, bo znowu jest jakiś event nowy. Z okazji miliona wizyt ta gierka, powiem wam, że staje się naprawdę popularna i tu w ogóle jakiś daily merchant jest. Chyba wcześniej go nie było, tak mi się wydaje. Zobaczmy na początku, co jest właśnie w tym merchancie. Tu potki za gem można kupować, jakieś gigamocne pety, tylko no to bardzo dużo gemów kosztuje. Ogólnie też mi mówiliście, że questy się warto robić, bo za te questy się właśnie dostaje gemy, potki i tak dalej. Tutaj już u tego gostka mamy questy w sumie. Tutaj chyba mamy 25 bilionów winów i 1,25 tryliona IQ musimy zdobyć. W sumie nie pamiętam, czy to jest dużo, ale dobra, jeszcze w sumie w takim razie odbierzmy questy sobie, znaczy w sumie nie z tej krainy, bo to jest ostatnia kraina, jeszcze musimy tą skończyć, bo tej w ogóle nie ruszyliśmy. Wróćmy się na poprzednią krainę i podbieramy sobie właśnie te questy w takim razie. Zobaczymy, może jakieś potki dostaniemy albo więcej gemów, bo dzisiaj plan jest taki, żeby już wam pokazuję co. Minimum tego autohacza kupić za 500 gemów. Aktualnie mamy 123 gemy. Tutaj sobie odbierzmy tego i już go w sumie zrobiliśmy. Nie wiem, podbieram chwilę te questy, zobaczymy, czy dostaje się z tego potki albo jakoś gemów trochę, bo cały czas mogę claimować to jakby. No na razie tylko winy dostajemy. Trochę gemów się dostaje, powiem wam. Na przykład teraz 3 gemy dostaniemy. Tu sobie to podbieram. Ile ja w ogóle tego odebrać mogę? W jaki sposób ja tyle tego mogę odebrać? A dobra, bo ja byłem chwilę AFK w tej gierce, a to działa tak, że to wam się nie resetuje, jak wyjdziecie z gierki. Mam już 211 gemów, a więc mamy prawie połowę do autohacza. Jeszcze tutaj od tego Big Braina odbierzmy. Questa, może od niego też jakieś gemy dostaniemy. Od razu możemy sklejmować sobie to. Dobra, w sumie pootwierajmy chwilę to jajko z okazji miliona wizyt, bo tu prawdopodobnie jakieś dobre pety są. Otwórzmy sobie jedno, zobaczmy, jakie tu są pety w ogóle. Takie balonowe pety tutaj są. No, takie powiedziałbym, że trochę mocno podobne do Pet Simulatora. Tutaj w ogóle zobaczcie, że to jest znak zapytania. I tu jest napisane, że ten pet będzie zawsze o 25% słabszy od waszego najlepszego peta, ale no to finalnie i tak dużo daje ten pet. Ciekawe w sumie, że taki pet nam od razu wyleciał. Jaka w ogóle na niego szansa była? No w sumie duża szansa. To dziwne są te pety, że one nie dają wam jakby normalnych statów, tylko tutaj macie event. No i tu taki nam wyleciał. Ciekawe, czy da się je craftować, bo jakby zakłada mi te pety, ale no nie wiem, czy to jest dobrze, że mi zakłada te pety. Ile teraz farmimy? 604 miliony. A jakbyśmy założyli na przykład innego peta, to byśmy pozdejmowali, a założylibyśmy tego i tego. No to teraz trochę więcej, no to nie zawsze te pety się opłaca zakładać. Dobra, na razie pójdźmy na ostatnią krainę, powiem wam, i pootwierajmy sobie normalne jajka i jak otworzymy normalne jajka, to wtedy będzie się opłacało te eventowo otwierać. I tutaj tak naprawdę nie mamy za bardzo z kim walczyć, musimy po prostu IQ nabić, a więc niech to się nabija do tych 15 trylionów, żebyśmy cokolwiek tu mogli odblokować. Jeszcze tu na pewno lepsze książki już możemy sobie kupić. W sumie to nie, za 5 trylionów jest dopiero kolejna. Dobra, i powiem wam, że w sumie z jakimś gościem się wytradowałem. Dałem mu jakiegoś peta, który ma 175, takiego jednego, i on mi dał 200 gemów i jeszcze kilka questów zrobiłem. Teraz zrobimy ostatniego questa, już będziemy mieć na tego autohacza. W sumie powiem wam, że te questy to jest jednak mocny sposób, dobrze mi podpowiedzieliście. Robimy sobie tego questa i już mamy te gemy, bo tych gemów jakoś więcej się dostaje.
Nie wiem, czy jakiś event jest czy coś, ale ich się więcej dostaje. Mamy 500 gemów, więc możemy sobie kupić to. I mamy autohatcha, jeszcze przydałby się tego ekstra lucka kupić. I tutaj jeszcze w ogóle szansa na goldy jest, można też sobie kupić. Jakby te questy działają tak, że im więcej tych questów zrobicie, tym więcej gemów będziecie dostawać. Na przykład zobaczcie, teraz już mam tu 12 gemów. Na początku jak zaczynam robić te questy, to miałem po 3 gemy. Sobie robimy to, no i zobaczcie, teraz mam 17 gemów, odbieram tu 12, będę miał więcej niż 29. No i mamy 47, a więc nie wiem, czemu tak dużo się dostaje, ale no dobra, w takim razie ja nabijam sobie na tego ekstra lucka i bierzemy się za odblokowywanie dalej mapek. Dobra, i teraz znowu odbieramy sobie tutaj ostatniego questa i już mamy 280 gemów, a więc sobie kupujemy tego ekstra lucka. No w sumie łatwo się te gemy w taki sposób nabija, robiąc te questy. Dobra, ale teraz musimy nabić 5 trylionów, żebyśmy lepszą książkę mieli i spróbujemy dofarmić te 15 trylionów, żeby tutaj pierwszego bossa pokonać. I tutaj mamy już jakieś gifty znowu, ale niedużo się dostaje. W ogóle mam 1,4 biliona, mamy na jedno takie jajko. Otwórzmy sobie jedno tutaj, zobaczymy, jaką moc tutaj mają te pety. Jakiś epic nam wyleciał, chyba całkiem dobry, tak mi się wydaje. Ile on daje? 225, a więc te pety już są lepsze niż te eventowe. Dobra, i teraz 2,19 farmimy i mamy 5 trylionów, a więc możemy sobie tutaj lepszą książkę kupić i teraz 4 biliony farmimy. Dobra, to powiem wam, że lepszą opcją chyba będzie pójść tutaj na wcześniejszą mapę i pokonywać tego AI robota, bo za niego się sporo dostaje. I pootwieramy sobie te jajka na tej kolejnej mapce. Dobra, tutaj tego AI robota pokonuję, bo za niego 300 milionów się dostaje winów. Dobra, i kilka razy pokonałem tego robota, znaczy w sumie to więcej niż kilka i mamy 8 bilionów. I przy okazji też trochę questów zrobiłem, mamy 346 tych gemów właśnie. I w takim razie sobie po pierwsze otwórzmy 8 tych jajek tutaj. Tylko czy ja mam jakąś potkę na lucka? Mamy na winy, na lucka nie mamy żadnej niestety. Dobra, to zróbmy to w taki sposób, że kupimy sobie taką jedną potkę na lucka właśnie. Ona daje nam 100%, no i sobie je użyjmy, otwórzmy aż 8 tutaj jajek oczywiście, ale co ważne, otworzymy trochę tych eventowych, chociaż kurczę, z gierki musiałem wyjść na chwilę i teraz muszę 4 minuty poczekać, żebym mógł otwierać to jajko, no bo tu wyskakuje, że 4 minuty muszę jeszcze grać. Dobra, ale otwórzmy sobie 8 takich. I gdzie tu jest auto? Tu jest auto, dobra, no to sobie na auto otwórzmy 8 tych jajek. Mamy jeszcze w sumie Game Pass na lucka, więc może coś dobrego nam wyleci, no na razie jakieś słabe. Dobra, niech za wszystko się otworzy, zobaczymy, czy poprawimy jakkolwiek nasz team. Dobra, i za długo nie potwierało się to jajko, zobaczmy, coś dobrego nam wyleciało. No takie nam wyleciały. Jakby ciężko mi powiedzieć, co lepiej zakładać. Dwa takie i powiedzmy dwa te. Czy może jeszcze do tego te dwa balony założyć? Teraz zobaczmy, ile farmimy naraz. 3 biliony farmimy, a jakbyśmy sobie te dwa zdjęli i założyli dwa balony, to farmimy... No mniej farmimy, a więc no tych balonów nie opłaca się zakładać, pomimo tego, że kliknę Equip Best, to te balony mi zakłada właśnie. Trochę to bez sensu, no ale no dobra, niech tak sobie to będzie. Dobra, teraz musimy sobie poczytać, musimy wbić więcej IQ teraz. Niech to się teraz tyle farmi, żebyśmy pierwszego bossa w ogóle to mogli pokonać. Musimy <laughs> mocno sprogresować w dzisiejszym filmie. I za minutę potwieram sobie to jajko. Dobrze by było, żeby ten pet nam wyleciał, chociaż może on więcej będzie dawać niż no te pety, które są słabe. I w ogóle tak patrzę, to tutaj Game Passy są tak naprawdę mega tanie. Zobaczcie, za 129 Robuxów jest Super Lucky. Tutaj Ten Game Pass, którego możecie sobie za darmo zgarnąć, jest za 5000 gemów, a to wcale nie jest dużo, bo tych gemów się sporo farmi. Dobra, to ja sobie kupię ten Game Pass, bo to nam się przyda. I jeszcze tutaj taki sobie kupiłem na laka po prostu. No i teraz mamy już duży procent na tego peta. Mam nadzieję, że uda nam się takiego trafić. Niech to jajko się teraz otwiera tutaj. Dobra, powiem wam, że poddaję się z tym jajkiem eventowym. Otwierałem je chyba z 20 minut i nie udało mi się trafić nawet tego jednego peta. Chyba się nie udało z tego, co sprawdzałem. No nie ma tego peta. Dobra, później jeszcze jedną próbę podejmiemy. Teraz mamy już 30 trylionów siły, znaczy w sumie to IQ, a więc możemy w końcu pokonać tego tutaj klauna. Zobaczmy, czy uda nam się go jakoś sensownie pokonać. No na luzie go pokonujemy. Ile za niego winów dostajemy? 75 milionów chyba. Odpalmy sobie potkę na winy, gdzie ta potka była. Tutaj mamy jedną potkę i w takim razie porozwalajmy trochę tego klauna, chociaż w sumie może na tego rycerza by nabić, bo jakby no tutaj mamy już 40 bilionów naraz i czy możemy sobie kolejną książkę kupić? Nie możemy sobie, za 50 bilionów jest kolejna. Chociaż czy idzie to szybko? Nie idzie to szybko, dobra. Porozwalajmy trochę tego klauna, tutaj jakieś lepsze pety ogarniemy i później za tego rycerza się weźmiemy. Dobra, i mamy 35 bilionów, a więc mamy na 35 takich jajek albo na 0 takich jajek, a więc otwórzmy sobie 35 tych, oby coś dobrego nam wyleciało. W sumie niech wszystkie te jajka się otwierają, bo wszystkie pety nam się przydadzą, możemy zawsze je przerobić na goldy i wtedy będą jeszcze więcej dawać. Ale oby nam jakaś legenda teraz wyleciała właśnie. Dobra, i otworzyło się za wszystko, zobaczmy, czy coś dobrego nam wyleciało. Mythical jakiś nam wyleciał, więc mam nadzieję, że on będzie już dobry i on daje 350, a więc dużo. Te pety muszę pousuwać jakby, bo jak będę klikał Equip Best, to będzie mi je zakładać pomimo tego, że one mniej dają. A więc je sobie usuńmy i niech nam zakłada te i jeszcze te legendy musimy przerobić. Nie wiem, czy mi gemów starczy, ale spróbujemy je na goldy poprzerabiać. Ile to kosztuje gemów? No, na styk mamy akurat, dobra, to jednego możemy sobie golda zrobić. Teraz mamy takie pety, przydałoby się jeszcze poprzerabiać te pety na goldy. Dobra, robimy tak, idę sobie tutaj na drugi świat, bo tu mi się najłatwiej gemy farmi i wyfarmimy tyle gemów, żeby jeszcze zrobić minimum 2 goldy, tylko tak się dziwnie to zablokowało, bo na przykład na trzecim świecie dostajemy tylko 4 gemy jakby za zrobienie questu, a zobaczycie, ile tu będziemy dostawać, bo tu więcej tych questów zrobiłem i im więcej questów zrobicie, tym więcej później będziecie tych gemów dostawać. I zobaczcie, tutaj 26 gemów dostajemy na tym świecie za tak naprawdę pokonanie no jednego bossa po prostu. Robimy sobie cyk, no i tyle. I quest mamy zrobiony i dostajemy dużo więcej gemów, 65 gemów dostałem. Dobra, i powiem wam, że w dosłownie 10 minut, może troszeczkę dłużej, wbiłem 2000 tych gemów, a więc te gemy giga łatwo się robi na tych questach. Jeszcze tu mamy do odebrania 125 gemów, tu jakieś słabe jajko, którego mi się w sumie nie chce odbierać, ale dzięki temu możemy sobie kupić po pierwsze kolejny Game Pass. Tutaj to nie wiem, czy to jest Game Pass, ale to jakby redukuje nam czas czytania książki, będzie nam się chyba książka szybciej czytać. Tak mi się wydaje, że jak robimy tak, to chyba dużo szybciej nam wtedy to leci. Ale co ważniejsze, Znaczy w sumie nie tutaj chciałem się cofnąć, musimy pójść sobie te pety przerobić. Przeróbmy sobie jeszcze te pety na golda, no musi się oczywiście udać i jeszcze tego jednego przeróbmy. No i też oczywiście musi się udać. Dobra, i załóżmy te najlepsze. No i teraz już mamy taki team. Na razie myślę, że taki team nam styknie. Jeszcze musimy odpalić potkę na podwójne IQ. Ostatnia potka nam została, ale w tym merchancie mamy do kupienia kolejne. Dobra, i teraz musimy jakoś mocno sprogresować. Nabijmy na tego rycerza, musimy więcej winów wyfarmić i musimy to jajko pootwierać. I za chwilę będziemy już mogli kolejną książkę sobie kupić. Jeszcze teoretycznie tutaj moglibyśmy winy porobić, ale za takie 5 bilionów to niewiele zrobię. Musiałbym mieć ze 100 bilionów winów. Dobra, ja farmię ten mózg, żebyśmy chociaż tego gostka mogli pokonać. I w sumie to nawet za dużo nabiłem, ale już mamy na tego gostka. Zobaczmy, ile dostaniemy, jak raz go pokonamy, bo potrzebujemy 50 bilionów na jedno jajko. 1,1 biliona dostajemy, czyli musiałbym go pokonać 50 razy. Trochę mniej niż 50 razy, żeby jedno jajko sobie otworzyć. Dobra, farmimy od razu 800 trylionów na tego gostka. Już jesteśmy prawie w połowie drogi, a teraz już dostaję naraz, mówię wam ile, 423 biliony. Dobra, i w sumie nabiłem 1 Q, a więc trochę więcej, a więc możemy sobie na luzie tego gostka pokonać. Zobaczmy, ile za niego się winów dostaje. Tutaj pokazuje 650 milionów, ale to jakoś inaczej działa i się więcej dostaje. 3,25 biliona, więc sporo. W ogóle nie pamiętam, czy w tej gierce jak robiliśmy rebirfa, to nam się cofały staty, ale może sobie kilka takich jajek otwórzmy, zanim zrobimy te rebirfy, żeby ewentualnie jak mi się cofną staty, łatwo wrócić do tego, co mamy. W ogóle mamy jeden kwadrylion, zobaczmy, czy już kolejną książkę możemy sobie założyć. Możemy już taką założyć i z nią byśmy farmili naraz 1 trylion, a więc sporo. Ale dobra, i tak sobie ponawalajmy tego tutaj rycerza, żeby na nim chociaż na 4 jajka zarobić za te 50 bilionów. I w sumie mamy 250 bilionów, a więc na 5 takich jajek. Oby coś dobrego nam wypadło, już nie mamy niestety żadnego boostu na laka, no ale może i tak coś nam wyleci, bo mamy dwa Game Pass, jakiś epic nam wyleciał, więc nie najgorszy chyba. No teraz jakiś rare, czyli ten epic nie był najgorszy. Teraz znowu ten rare, no i znowu ten epic i ostatnie teraz jajko. Oby teraz coś dobrego nam wyleciało. No i znowu ten epic, no nie najgorzej, zawsze mogło być gorzej. Zobaczmy, ile te pety dają, załóżmy najlepsze. Aha, nic mi nie zakłada. To dobre te pety są. Są 50 razy droższe, a praktycznie nic nie dają. No dobra, to musimy czytać dalej w takim razie. Nic nam się nie zmieniło. Ewentualnie możemy sobie spróbować je przerobić, jakby no mamy 3 sztuki te epiki. Może się uda na 60%, jakby nie chce mi się więcej tego otwierać. Myślałem, że te pety będą więcej dawać. Pójdźmy w takim razie sobie tutaj i spróbujmy to na 45% w sumie. No dobra, zobaczmy, czy nam się uda. Dobra, no szczęście się udało, a więc spoko. Jeszcze te dragony możemy przerobić, to z jakiegoś innego jajka w ogóle są, ale szkoda w sumie gemów na nie. Dobra, zobaczmy, ile ten pet teraz będzie dawał na epiku. No daje 800, czyli jest już no lepszy, ale no nie i tak jakoś super dużo, patrząc na to, że to jajko jest 50 razy droższe. Dobra, wracamy na ostatni świat, farmić w takim razie dalej mózg. Jeszcze co w ogóle tu mamy do zrobienia? Tutaj na pewno mamy te aury całe, ale nie wiem, czy aż tyle chce mi się farmić tych gemów. Chyba mi się nie chce. Wracamy tu i niech to się farmi dalej. Już tego gostka na luzie pokonujemy, ile potrzeba na tego.
10 Q potrzeba na tego, no to powiem wam, że bardzo dużo. Powiem wam, że zastanowię się, czy przypadkiem nie wyfarmić sobie 5000 gemów na tego peta, bo zobaczcie, on daje 3225. Niech to się pofarmi, zobaczymy, jak to będzie nam szło, no bo tutaj też te książki są, te książki też bardzo dużo dają. Spróbuję wyfarmić na tego Wizarda, jak to będzie jakoś opornie szło, no to farmimy 5000 gemów, żeby kupić sobie tego peta dobrego. Dobra, powiem wam, że musimy to zrobić inaczej, bo to zajmie mi 2 lata, żeby pokonać tych wszystkich bossów, musimy zrobić sobie rebirthy. Nie wiem, czy mi się wyzeruje IQ, ale się przekonamy. Dobra, na szczęście się IQ nie zeruje, więc luz. Dobra, i na więcej nie mamy już. I teraz ile farmimy naraz? Teraz farmimy 3 tryliony prawie, no to trochę więcej, ale i tak nie jest jakoś super. Dobra, powiem wam, że zbieram 5000 gemów na tego peta. To będzie prawdopodobnie szybsze, aniżeli jak mam wbijać tutaj na tych słabych petach. Po prostu musimy sobie trochę takich questów porobić, jakby no 53 gemy już za takiego jednego questa dostajemy, więc realnie chyba ze 150 dostaniemy tych gemów. Zaraz w sumie się przekonamy. Odbieramy sobie i dostajemy 180 gemów, no to na luzie nazbieramy sobie na tego peta. No i nie zajęło to jakoś długo, mamy już te 5000 gemów, ile potrzebujemy, a nawet więcej. Jeszcze trochę więcej uzbierałem, bo jeszcze musimy potkę kupić na IQ, bo już mi się skończyło, a tutaj jeszcze mamy chyba do kupienia. Kupujemy sobie jedną potkę, no i oczywiście kupujemy sobie tego peta. No i teraz opłaca się na pewno wydropić sobie takie pety, już w sumie dwa wydropiłem sobie. Jeszcze musimy jednego takiego ogarnąć, no i wtedy powinniśmy już dużo więcej farmić sobie. Odznaczmy tutaj to i sobie takiego jednego kota po prostu wydropmy. Dobra, i mamy tego kota, zakładamy sobie, no i mamy 3 te koty i zobaczmy, ile teraz farmimy. 5,7, a jeszcze możemy oczywiście dwa razy więcej farmić, jak sobie potkę na IQ odpalimy. No i teraz farmimy 11,4, dobra, teraz to będzie szybciej lecieć. Mam nadzieję, że teraz uda nam się wyfarmić na oczywiście final bossa, czyli ile musimy wyfarmić? 600 Q, no to troszeczkę, ale no jeszcze te książki musimy w sumie sobie kupić lepsze, teraz już możemy sobie lepszą kupić i teraz farmimy już 20 trylionów. Za ile będzie kolejna? Kolejna jest za 15 Q. Dobra, to niech to się farmi. Miejmy nadzieję, że uda nam się odblokować final bossa, bo tutaj jeszcze mamy no 3 książki do odblokowania. I wyfarmiłem już tyle IQ, że możemy sobie najlepszą książkę tutaj założyć i teraz dostajemy 114 trylionów naraz. Dobra, to myślę, że na luzie sobie dobijemy tutaj do tej królowej. Musimy trochę później porobić winów, no i myślę, że uda nam się pokonać tego króla w jakiś sposób. Niech się teraz nabija właśnie do tej królowej i na nie będziemy musieli trochę winów przyfarmić, żeby no więcej rebirthów zrobić oczywiście. Dobra, mamy prawie 200 Q IQ, teraz zróbmy to tak. Kupmy sobie jeszcze jedną potkę na te winy. Odpalmy ją oczywiście i zobaczmy, ile będziemy teraz dostawać na królowej winów za pokonanie jej. Jakby no powinniśmy już ją pokonać w teście IQ, tak mi się wydaje. Na luzie ją pokonamy i ile za nią dostaniemy winów? 68 bilionów za nią dostajemy, no dobra, to giga dużo. Niech się nabijają na niej tryliony jakieś, żebyśmy dużo rebirthów zrobili. I wyfarmiłem ponad 3 tryliony winów, zobaczmy, ile za to zrobimy rebirthów Niedużo, 3 zrobiłem. Dobra, ja czytam tą książkę, żeby po prostu dobić tutaj do tego Kinga i tyle. Dobra, w sumie to nie mam nabitej tej mocy, ale tak naprawdę już możemy pokonać tego króla, no tylko po prostu na moim autoklikerze. A więc teraz pokonujemy tego króla, zobaczmy, ile w ogóle za niego się dostaje winów. 185 bilionów. Dobra, to musimy go trochę razy pokonać, bo tu potrzebujemy 10 trylionów, a więc nawalam tego króla, żeby 10 trylionów teraz zarobić. No i mamy te 10 trylionów, a więc odblokujmy sobie tutaj ten świat. Mam nadzieję, że nam się odblokuje. Chyba zadziała nam to. Dobra, i tu mamy taki piracki świat z tego, co widzę. Tutaj w ogóle mamy jakieś coming soon, tu będą jakieś enchanty prawdopodobnie. Wygląda jak enchanty petów. I tutaj final bossem jest jakiś, nie wiem, żółw ninja chyba. Jeżeli chcecie, żebym pokonał żółwia ninja, to piszcie, ale w tym filmie to będzie na tyle.